Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, bardzo cieszę się, że przyszliście tutaj dziś w pierwszy dzień tego nowego 2024 roku do Kościoła, aby w imię Boże wraz z Maryją Świętą Bożą Rodzicielką rozpocząć ten nowy rozdział Księgi naszego życia. Najpierw musimy sobie uświadomić, że to z Bożej łaski rozpoczynamy ten nowy rok. Jeszcze jeden w naszym życiu. Dlatego winniśmy za to podziękować Bożej Opatrzności. Bo przecież tylu naszych braci i sióstr nie doczekało tego dnia. Tylu ludzi odchodzi nagle z tego świata i może <clears throat> nie zawsze dobrze przygotowani na śmierć stają na Bożym Sądzie. A my jeszcze żyjemy, jeszcze możemy wiele zmienić w naszym życiu na lepsze. Za to trzeba Bogu naprawdę dziękować. Kochani, przyszliśmy także prosić Boga przez Maryję o nowe <clears throat> łaski i błogosławieństwo Boże na każdy dzień tego nowego roku. Tylko człowiek niemądry myśli sobie, że, <clears throat> a może sobie pysze i deklaruje słowami, że bez Boga sam sobie poradzi.
Jak poucza nas przysłowie, bez Boga ani do proga. Tymczasem wielu ludzi żyje dziś tak, jakby Boga nie było. Dlatego błagamy dziś Boga o pomoc. Modlimy się za siebie, za rządzących, za cały świat, abyśmy w tym roku byli wierni swemu powołaniu do życia w chrześcijaństwie i nie zmarnowali tego czasu, którym nas Bóg ze swoich szczodrobliwości obdarza. W tym zatroskaniu o to, jaki będzie ten rozpoczynający się rok, nie jesteśmy sami. Jest z nami Maryja, święta Boża Rodzicielka, jej Syn, którego nam dała. Słyszeliśmy przed chwilą w drugim czytaniu, jak święty Paweł zapewnia nas o tym, że gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg zesłał swojego Syna zrodzonego z niewiasty, aby nas wykupił, czyli przywrócił nam wolność dzieci Bożych. Syn Boży stał się człowiekiem, aby nas, ludzi, przebóstwić, obdarzyć pokojem i zbawieniem. Moi drodzy, <clears throat> Bóg stał się człowiekiem, przyjął z Maryi Dziewicy ludzkie ciało. Przyjął nas takimi, jakim jesteśmy, mimo naszych braków, ułomności, sprzeczności i upadków. Przychodzi na świat w Betlejem, aby stać się dla każdego z nas powszednim chlebem, aby spragnionych napoić, głodnych nakarmić, aby przynieść ulgę zniewolonemu przez grzech człowiekowi, uniżył samego siebie, przyjąwszy postać sługi. W Chrystusie Bóg okazał się wielką solidarność z cierpiącą ludzkością. By wywyższyć człowieka, sam stał się człowiekiem. Wpatrując się w figurkę Dzieciątka Bożego w żłóbku, na nowo uświadamiamy sobie prawdę, że jesteśmy od chwili wcielenia i narodzenia Jego braćmi. A więc mamy prawo nazywać Boga naszym Ojcem, a w drugim człowieku widzieć brata. Dlatego w tym dniu mają ustać walki, cichnąć wystrzały. Na chwilę ludzkość ma stać się staje się sobą. W serca wstępuje przekonanie o powszechnym braterstwie, a ręce ludzkie wyciągają się do drugich z chlebem. Taka jest wymowa tajemnicy zstąpienia Boga na ziemię, dokonanej w miasteczku Betlejem i wciąż dokonującej się tajemnicy Kościoła Chrystusowego znaku zbawienia.
Moi drodzy, ta dzisiejsza uroczystość ukazuje nam także prawdę, że Maryja, Święta Boża Rodzicielka, daje nam swojego Syna, przynoszącego światu pokój i zbawienie. Samo imię Jezus oznacza właśnie Bóg zbawia, bo On czyni nas doskonałymi, wyzwala z ograniczoności czasu. Z miłości do nas Bóg stał się człowiekiem. Z miłości do nas przyjął na siebie nasze nędze, grzechy i umarł za nas na krzyżu. A jakby jeszcze tego było mało, to został z nami pod postacią chleba, by nas karmić, by umacniać nas na drodze do nieba. Tak więc, kiedy dzisiaj rozpoczynamy ten nowy rok, nowy dla nas czas, zastanówmy się nad słowami świętego Leona Wielkiego. Poznaj swoją godność, chrześcijaninie. Stałeś się uczestnikiem boskiej natury. Bóg jest naszym Ojcem. Wszyscy braćmi jesteśmy. Bóg uczy nas solidarności i do niej wzywa. Tę prawdę Kościół przypomina w okresie Bożego Narodzenia, w geście wyciągniętej ręki z chlebem, z przebaczeniem, z miłością. Skoro Bóg upomniał się o człowieka, nie oszczędzając własnego Syna, to i nas wzywa do solidarności między sobą, do budowania pokoju najpierw w sobie, później wokół siebie. Kochani, aby w rodzinie, zarówno tej małej, jak i tej, <clears throat> której na imię ojczyzna, budować pokój, żeby przywrócić jedność, zgodę, wzajemne zaufanie, trzeba umieć powiedzieć sobie prawdę, wszystkich traktować jednakowo, wspólnie znaleźć źródło nieporozumienia, usunąć je <clears throat> i wspólnymi siłami zacząć od nowa. Innej drogi nie ma. Pozostaje tylko jedna, ta droga wyciągniętej ręki z chlebem, z przebaczeniem, z miłością. Kochani, takie są zadania dla nas wszystkich płynące w dzisiejszej uroczystości na nowy odcinek naszego życia, na ten kolejny nowy rok. Nie lękajmy się, że nie podołamy tym zadaniom, bo przecież nie jesteśmy sami na tej drodze. Jest z nami Chrystus, jest z nami Jego Matka, towarzyszy nam Boże błogosławieństwo udzielane w imię Jezusa Chrystusa przez Kościół. Niech Cię Pan błogosławi szczerze. Niech Pan rozpromieni swe oblicze nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swe oblicze. Niech Cię obdarzy pokojem. Amen.